22 marca, oddział 411 i niespodzianka w drugim rzędzie, innym wydzieleniu po sąsiedzku owych gniazd bukowo-jodłowych. Leśniczy będzie dokonywał przebudowy drzewostanu. Już to wyznaczył drzewa do wycinki, wyznaczył wszystkie, czyli będzie tutaj wycinał. Będzie to już ostatnie bodajże wejście, ostatnie, bo są gniazda dębowe, bukowe i teraz będą nie wiadomo jakie. Jak widzimy, drzewa są tutaj już poznaczone do wycięcia przez leśniczego. Zostało to wykonane w sposób tutaj prawidłowy, bo inaczej nie można, bo skoro wyznaczamy wszystkie, no to się można jakoś tam doliczyć do tego, jak to zrobić, żeby wszystkie drzewa wyznaczyć. Ale teraz rzecz ważniejsza, po co to robimy? Wycinamy, czyli odnawiamy pozostałą ostatnią część drzewostanu, a tutaj widzimy tą część, którą leśniczy zdążył odnowić już przez te swoje lata wytężonej pracy. To, co widzimy, to gniazdo dębowe. Tutaj widzimy dęba i tutaj drugiego. Dwa dęby. Tam dalej będzie trzeci. Trzy dęby widzimy. Co tu jeszcze widzimy ciekawego? Wiemy, że gniazdo jest dębowe po tubach, które tutaj pozostały po okresie, gdzie było ich tysiące. Teraz są ledwie dziesiątki, można było, może i tysięcy dziesiątki po lesie. To gniazdo, jak mówię, odnowione gniazdo dębowe. Tutaj taki skład. Tu się nie zabrało wszystkich, bo się nie zabrało. I pokażę może tak stojąc, zrobię taki teraz modny obrót panoramiczny i widzimy tutaj gniazdo dębowe. To, co Państwo widzą, to leszczyny i graby. Tutaj nie ma buka, tu są graby. Oczywiście jest trochę dębów, ale trudno uznać, że te dęby to wystarczająca ilość na to, żeby to wydzielenie uznać za odnowione. Jednak leśniczy uznał i już robi następną wycinkę. Tutaj jest gniazdo bukowe. Buk tutaj generalnie rośnie całkiem przyzwoicie, ale tutaj w tym gnieździe akurat niespecjalnie mu się powiodło i za wiele tego buka tutaj nie ma, co zresztą widać, że są takie połacie, gdzie nie ma go w ogóle, także nie jest go tu za wiele, to zaniedbane niegdyś czyszczenia. I tam dalej widzimy gniazdo następne dębowe, w którym to gnieździe jeszcze może jest widać, bo jeszcze nie skończyła kwitnąć leszczyna, to dębów mamy chyba 3 albo 4. Zresztą ja tam zaraz przejdę.